Hejka kochani, witajcie w dzisiejszym filmie na moim kanale. Dziś przychodzę z czterema zdrapeczkami. Mamy kopalnię rubinów zadyszkę, wow, zdrapkę, zadyszkę, owocowa eksplozja za piąteczkę i król cash też zadyszkę. Taki odcinek przed nami. Może zacznijmy sobie od owocowej eksplozji, bo przy niej jak zwykle jest drapania. Okej, musimy znaleźć symbole, każdy już wie, o co chodzi. I będziemy szukać ananasa. Znana i lubiana zdrapka przez nas wszystkich. Brzoskwinka. Żebym znowu się nie pomyliła z jabłkiem. Dobra, chyba wszystkie te brzoskwinki. Teraz wiśnie. Jakieś plagi tej wiśni to nie ma. Pomarańcze. Okej. Karambola. Co mówicie, czy będzie coś w tej zdrapce? Czy to dobry początek, czy nie? Awokado. Tu jeszcze mamy awokado. Dobra, to chyba tyle z tego awokado. Teraz kokos. Kokosi. Kokosy to by każdy z nas chciał, żeby lotto dało. A lotto zacięcie nie daje. Winogrono. Tak porzucane to winogrono. Ale czy da nam jakąś wygraną? Hmm? Dobra, chyba wsio. Teraz figa. Ok, i tu jeszcze jedna. Dobrze. Teraz borówki.
Oj. I ostatni tutaj symbol w tej linii to banany. Jeszcze jedne banany tutaj. I chyba mamy wszystko z tych bananów. Truskawka. Jest linia. I jest kolejna linia. Okej. Tu jeszcze figę pominęłam. Dobrze. Melon. I uwaga, ostatni owoc to jabłko. Linii nam nie dał. Ło, jabłuszko. Tu też nie, ale tu mamy linię. Czyli mamy trzy linie. Ale odcinek, moi mili. Dobra. Po pięć złotych jest zdrapka, więc pięć, dziesięć, piętnaście złociszy. piętnaście złotych w owocowa eksplozja. Czy wy to widzicie? Wow, wow, wow. Pięknie się nam zaczął odcinek, a przed nami jeszcze przecież trzy zdrapeczki. Więc teraz może Król Cash coś nam tutaj jeszcze ciekawego rzuci. Ok, musimy znaleźć takie liczby jak dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt osiem, osiemnaście, czterdzieści sześć i pięćdziesiąt jeden. Takich liczb szukamy, albo korony, albo pliku. czterdzieści pięć, czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, mam pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści siedem obok, dwadzieścia sześć obok, pięćdziesiąt dwa obok, co to linia oboków? trzydzieści dziewięć, siedemnaście, my mamy osiemnaście, dwadzieścia pięć, czternaście to też nie nasza liczba. dwadzieścia jeden, piętnaście, ostatni rządek. czterdzieści dziewięć, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, czterdzieści cztery i dwadzieścia dziewięć. No niestety król cash nie dał cash, nie dał cash. Jesteśmy bez mamony. Teraz wow, zdrapeczka. Też musimy znaleźć liczbę albo napis wow. pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia cztery, czternaście i dwadzieścia jeden. To są liczby, których szukamy. No to szukajmy. dwadzieścia osiem, dwanaście, szesnaście, trzydzieści sześć, trzynaście, trzydzieści trzy, czterdzieści trzy nie mamy, trzydzieści pięć nie ma, pięćdziesiąt cztery nie ma, trzydzieści dziewięć nie ma, czterdzieści pięć nie, czterdzieści jeden też nie, czterdzieści osiem nie, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści cztery nie mamy. Hmm. Smuteczek. dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, piętnaście obok, dwadzieścia trzy obok i ostatnie trzydzieści siedem. No niestety nie ma kasiorki w tej zdrapeczce. Ostatnia zdrapa. Yy, chyba w sumie jeszcze nic nigdy w niej nie miałam. Rubin albo skrzynia. Tego szukamy. A mamy safe, księżyc, klucz, korale, pierścionek, portfel, bank, gwiazdkę, monety, bank, korona, księżyc, plik, worek, Koniczynka, gwiazdka, monety, pierścionek, garnek i ostatnie klucz. No niestety trzy zdrapy puste. Trzy zdrapy puste. Mamy piętnaście ziko w owocowej eksplozji. No cóż, takie pocieszające piętnaście złotych też jest fajne, niż żeby nie wydrapać nic. Mam coś na następny odcinek, więc super. Proszę o łapeczkę w górę i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Buziaczki! Pa!